I Kacper, my sobie musimy ten kanał stworzyć.
Bez kitu. Ej, teraz stworzymy. Będziemy nagrywać brytyjskie.
Mi chodzi o Wierzchucin.
Jedzie, jest git. Jedzie? Czerwony jedzie.
No, czerwona Arriva.
130 coś.
SA 136 albo 133.
136, a ten czerwony.
Ty już go tam widzisz?
Tak, widzę czerwony, tak.
Dobra, widzę.
Borys, jestem w niebie.
Jeszcze prosto.
Ja PD, ale mamy dobry czas. Zatrzymamy ją, Borys? Będzie odjeżdżał?
Już mam minutę.
Ale ładnie, ładnie się lubię tak.
No, SA 136 połączone ze 123 połączone ze 136. Bo 134 to jest ta niebieska. Zielona. Ej, dużo ma do zatrzymania się miejsca. A ciekawe, czy te perony pójdą do kasacji. No na pewno pół Wierzchucina będzie rozkopane. Bo podkłady do zmieniania i tak dalej. Nagrywa?
Dobra, no, teraz powinien wytrzymać.
Dawaj. Myślałem, że mi bębenki pękną! Myślałem, że mi bębenki pękną.